Hej wszystkim, to mój w sumie pierwszy filmik w tego koloru włosach. Dobra, mniejsza. Ja właśnie szykuję się do wyjazdu i stwierdziłam, że nagram wam taki vlog z pakowania, dlatego że tegoroczne pakowanie to jest dla mnie totalne wyzwanie, przez to, że pakuję się w małą walizkę, tą taką podręczną do 10 kg. Także faktycznie jest to dla mnie duże wyzwanie, bo zawsze miałam coś takiego, że miałam bagaż rejestrowany i bagaż podręczny. I naprawdę tych bagażów miałam multum, ciuchów brałam multum i wszystko miałam gdzieś tak naprawdę, a tutaj faktycznie muszę tę stylizację podobierać i zmieścić się, żeby było jak najwięcej miejsca, a uwierzcie, że jest dosyć ciężko, także no, w sumie to tyle, taki luźny vlog przed wyjazdem. Ja ogólnie to nagrywam dzień wcześniej, także jak Wy to oglądacie, to zapewne już jestem w drodze albo już nawet na miejscu. Tak czy siak zapraszam na mojego Instagrama, tam na pewno będę dawała dużo relacji, dużo zdjęć, także możecie mnie śledzić na bieżąco. Okej. Zaczynam się właśnie pakować i w ostatnim filmiku Wam mówiłam, że można fajnie zagospodarować właśnie te opakowania z Shein. No i powiem Wam, że faktycznie wszystko sobie tak kategoriami zrobiłam, popakowałam. Tutaj mam wszystkie koszulki i naprawdę tutaj jest chyba 7 koszulek i wszystko się zmieściło w takiej jednej torbie. Tutaj mam spodenki, tu takie jeszcze inne koszulki typu hiszpanki, takie falbaniaste. Tutaj mam sukienki, czy tam, no tak, to są sukienki. Tutaj mam stroje kąpielowe i będę pakować to, uwaga, to. <laughs> Więc jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, bo no nie ukrywam, mam trochę mały bagaż, ale to dlatego, że dopłata bagażu, żeby wziąć ten rejestrowany, czyli ten duży, co tutaj stoi, no to był koszt około 500 zł w jedną stronę. Więc jak miałam dopłacać 1000 zł za bagaż, to stwierdziłam, że no nie, dziękuję i na pewno się zapakuję. I pierwszy raz robię tak, że faktycznie sobie uszykowałam stylizację i wiem na przykład, co biorę w pierwszy dzień, drugi dzień, w sensie mniej więcej wiem, jak to wszystko pogrupować, jak ubrać się i w ogóle. A zawsze po prostu brałam x koszulek, x spodenek i potem dopiero myślałam, co, jak ubrać, a tutaj faktycznie wszystko do siebie dopasowałam i wiem co, jak, także pakuję i zaraz będę dawać znać, jak to się zmieściło. Pokażę Wam jeszcze, co tutaj mam z tych wszystkich produktów mini, no bo niestety jak biorę bagaż podręczny, to wszystko muszę mieć w mini wymiarowych produktach, czyli ogólnie mogę mieć maksymalnie litr produktu. Może to być 20 po 50, może być 10 po 100, jednak musi to być maks litr. Więc tak, kupiłam sobie mini wersję mojego ulubionego szamponu z Pantene. Tutaj mam żele do mycia się, wszystko to kupiłam w sumie w Rossmannie. Te żele kosztują 2 zł. Ogólnie no i tak to niby nie jest dużo, no bo to nie jest dużo, 2 zł za taki żel, ale taki żel sam ten z Isany kosztuje chyba 3 zł czy 50 w pełnowartościowym produkcie. Tutaj sobie wzięłam też maseczki, tak żeby odświeżyć tą twarz. Tutaj mam chusteczki do demakijażu. Wzięłam sobie też takie właśnie do przelewania. Tutaj sobie wleję odżywkę.
Tą taką do włosów. Tutaj sobie chyba wleję balsam. No i nie wiem co jeszcze pomyślę. Tutaj może podkłady raczej wezmę normalnie, bo sobie kupiłam. I ma akurat 30 ml, także idealnie. Mam tutaj korektor, sobie kupiłam, no w ogóle kupiłam sobie właśnie odcień 05, bo stwierdziłam, że pewnie się opalę. I żeby te wszystkie produkty, które teraz mam, nie były na mnie za jasne, więc wzięłam sobie 05. Wydaje mi się, że będzie idealny. A akurat fajny jest ten korektor, ten podkład, bo on jest taki dwa w jednym. I on ma taką fajną, delikatną formułę, tak jakby też nawilża, odświeża i nie wygląda ciężko na buzi, więc naprawdę ten podkład jest idealny na lato, ja go bardzo lubię. Nie zapycha mnie i naprawdę wygląda tak świeżo. Oprócz tego mam z Daxan takie dwie emulsje do opalania do twarzy i do ciała i stwierdziłam, że jedną po prostu będę sobie nakładać przed makijażem jako taką bazę, żeby też tą skórę oczywiście na twarzy chronić, bo no nie chcę opalać twarzy. A u mnie to wygląda tak, że zawsze mam czerwony nohal. Także nie chcę mieć czerwonego nosa, będę zawsze nakładać sobie przed makijażem. Znaczy oczywiście namalować się jakoś za dużo nie będę, ale twarz zawsze od każdego rana będę smarować po prostu tym kremem. A ten normalny będzie do ciała. Tutaj jeszcze mam takie płyny do płukania ust, czyli po prostu jak w czasie przemieszczania się do z, czy też jakiejś większej nieobecności w hotelu, żeby tę jamę ustną sobie czymś przeczyścić. Tutaj też mam Colgate, taką, no po prostu słodka jest ta pasta do zębów. Znaczy w sumie już nie będę jej otwierać, ale no jest taka naprawdę mini słodka. Ile ona ma mililitrów? 20. To mi tutaj ma po 50, to też ma 50. O Jezu, czy ja się zmieszczę w tym litrze? Tutaj jeszcze mam takie antybakteryjne chusteczki. One są fajne, naprawdę bardzo fajne i ja sobie nimi zawsze jakoś tak przeczyszczam ręce, jak gdzieś jestem i naprawdę dają fajny efekt. Najlepszy tusz, że ja sobie kupiłam, bo mi się skończył. Najlepsze tusze, jakie polecam, są z Eveline. Naprawdę wszystkie te tusze, jest taki z tym, nie wiem, czy one się różnią tak naprawdę, bo się jakoś to nie zagłębiałam. Jest taki właśnie z tym niebieskim, takim turkusowym, jest z fioletowym i jest jeszcze z zielonym i wszystkie są naprawdę tak super, a one wcale nie są drogie, bo chyba kosztowały 12 zł czy coś takiego. Więc naprawdę i tak samo ten podkład też nie jest drogi, po coś w okolicach 20 zł. No i to też najlepszy korektor, coś w okolicach 12 zł, a na promocji jak jest minus 55%, tylko kupicie to już w ogóle za grosze. Także no naprawdę świetne produkty. Więc to w sumie będzie na tyle z tych wszystkich rzeczy, które kupiłam ostatnio, czyli wczoraj. <laughs> Więc to w sumie będzie na tyle, to sobie jeszcze poprzelewam. No i jakoś damy radę. Mam spakowane dwie kosmetyczki, tutaj w środku znajdują się wszystkie rzeczy do kolorówki, czyli mam tutaj właśnie krem <laughs> puder z SPF 30. No i takie rzeczy potrzebne faktycznie do makijażu.
A tutaj mam rzeczy pielęgnacyjne, poprzelewane, już gotowe do zużycia. Już Wam otwieram, pokazuję. O, tutaj mam przelane odżywkę i krem. Tutaj mam szczoteczkę do zębów, tutaj są różne te maseczki i te wszystkie inne rzeczy, które pokazywałam wcześniej, się tutaj zmieściły. Pokazać, co sobie ciekawego dokupiłam przed wyjazdem, bo to w sumie kupiłam godzinę temu, nawet nie. W Calzedonii w ogóle mają takie mega promocje na stroje kąpielowe, plus jeszcze narzutki na stroje kąpielowe. Powiem Wam, że naprawdę mega. Każda góra jest po 45 zł, a każdy dół jest po 25. Mi ogólnie pani sprzedała za 15, przez to, że gdzieś tam się nitka ciągnie, ale jest to mega niezauważalne. Także super. Nawet jeśli skończyliście już sezon letni, mówicie, że stroje Wam są niepotrzebne, tak naprawdę ten strój jest uniwersalny i przyda Wam się w kolejnym sezonie również, bo taki tie-dye no może już być za rok niemodny, nie wiadomo, ale to powiem Wam, że naprawdę mega. Podoba mi się bardzo stanik i teraz patrzcie to. I mamy tutaj przecenę z praktycznie 150 zł na 45 i tutaj mamy majtki, które są przecenione z kwoty 69,90 na 25. Teoretycznie powinnam za ten strój zapłacić 220 zł, a zapłaciłam 70. Także no naprawdę jestem zachwycona. Poza tym te majtki tak mi się podobają. One przez te tutaj ściągacze fajnie się układają na biodrach, wszystko modelują i wygląda to naprawdę świetnie. Także no ja jestem mega zadowolona. Tutaj wy widzicie trochę w kamerze taki kolor jakby trochę może pod pomarańcz, a on faktycznie jest taki mega żółty, także super to wygląda i ja jestem zachwycona, że to upolowałam. Pomijając Calzedonię, mam tutaj jeszcze strój, który dzisiaj odebrałam z domu. Jest to taki strój tie-dye z H&M-u. Również wygląda świetnie przez te w ogóle falbanki, które dodają mu uroku. Dobra, wam tak nie pokażę, może tak należąco to nie będzie tutaj dobrze to wyglądać, ale no nie będę się teraz przebierać tutaj pokazywać, dobra? No, mniejsza. Tak wygląda ogólnie fajny kolor. Nie wiem czemu, ale jestem nastawiona jakoś w tym sezonie na niebieski kolor, mega mi się podoba. I ten strój naprawdę jest świetny, taki wzór tie-dye, puste falbanki, ekstra wygląda. Akurat majtki mam rozmiar 42, więc spore. I góra jest rozmiar 40, także no ogólnie co jest śmieszne, że ta góra jest rozmiar M, to również jest rozmiar M, a tutaj mam 42. Także no mierzcie, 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 bo to z tymi rozmiarówkami różnie bywa. I oprócz tego mam jeszcze klapki. Boże, nie mogłam znaleźć nigdzie klapek. Szukałam, byłam w Poznaniu, w Avenidzie, po prostu nigdzie nie mogłam znaleźć klapek takich, żeby mi faktycznie odpowiadały, bo chciałam jakieś klasyczne, albo białe, albo czarne, ale finalnie coś się udało upolować. Mam tutaj takie klapki białe z Pumy. Są rozmiar 40 i są delikatnie, może bym to powiedziała, za duże. Przymierzę je tutaj nawet. Wyglądają fajnie, się prezentują, ogólnie jestem zadowolona. Wydaje mi się, że jak się jeszcze opalę, to już w ogóle będą super wyglądały pod opaleniznę. I one kosztowały niecałe chyba 100 zł.
Momencik, 89,90, no. I ja mam akurat tutaj rozmiar 40-26 cm. Normalnie noszę 25, 25,5, także no te są odrobinkę za duże, ale no już urzekły mnie wyglądem, więc stwierdziłam, że mogą być. Z takich przydatnych rzeczy mogę Wam pokazać, jak się spakowałam po tej stronie. Tu jeszcze muszę dołożyć stroje, także muszę to wypakować. Ale zobaczcie, że faktycznie wszystko mi się tutaj pomieściło, jest upakowane w tych folijkach, foliach, które dostałam, jak zamówiłam rzeczy z Shein. I naprawdę dużo miejsca zaoszczędziłam, więc jestem zadowolona. Oprócz tego po prostu staniki w Pepco to jest jakiś hit cenowy. Kupiłam sobie zwykły, klasyczny, biały stanik, taki tutaj wycięty, żebym miała pod takie koszulki, że nawet mogłabym po prostu zdjąć naramki i żeby był taki top pod te koszulki bez naramek. I taki zwykły czarny, on tutaj ma delikatny push-up nawet. I teraz tak. Kosztują, ten kosztował 15 zł bez grosza. Ten kosztował również 15 zł bez grosza. A powiem Wam, że staniki z Pepco naprawdę służą mi długo i to nie jest jakiś totalny szajs, tylko naprawdę są fajne jakościowo i ja bardzo lubię i sobie chwalę. Także jeśli jeszcze nie odkryliście staników w Pepco, to Wam naprawdę polecam. Pokażę Wam coś jeszcze, co wyhaczyłam w Pepco. Po prostu ekstra rzeczy. Tutaj mam takie jakby bransoletki, możecie je założyć na nogę, jak i na ręce. I fajne, takie typowo wakacyjne. Są muszelki, rozgwiazda, tutaj jakieś kamyszki. Fajnie to wygląda i do tego są takie kolczyki i naprawdę to wydaje mi się, że może robić fajny efekt. Idealnie, plus 8 zł, a to, moi drodzy, również 8 zł, tylko bez grosza. Także no świetne. I ja sobie to wszystko popakuję. Tutaj mam taką jakby, tu akurat mam siateczkę z Zaful. Tutaj mam takie jakby właśnie rzeczy, dodatki. Tutaj mam właśnie gumkę do koka, że tak to mogę nazwać, wypełniacz to się nazywa, czy jakoś tak. Tutaj mam jakąś bandamę, chustę. No co mi tak... O, jest wyostrzone. Tu mam opaski, gumki i wsadzę sobie też tutaj biżuterię i okulary. Także wszystko będzie w jednym miejscu. I ja naprawdę jestem z siebie dumna, bo ja pierwszy raz jak jadę gdzieś na wakacje, to wszystko mam tak, wszystko w swoim miejscu. Zawsze gdzieś tam to miałam, ale tak naprawdę miałam ten komfort, że mogę to walnąć gdzieś tam, bo i tak mam super dużo bagażu. A teraz jak mam tak mały bagaż, to tak wszystko zorganizowałam, że aż jestem w szoku. I naprawdę nie wzięłam mało ciuchów. Zresztą sami zobaczycie na wyjeździe, bo będę nagrywać vlogi. Dobra, to tyle. Prawdy.
Stoi? Ulala! Dobra, jest godzina po 22, także ja zaraz będę już szła spać. Od rana chcę wstać i zmontować i dodać jeszcze dla Was filmik, w sumie dwa, bo jeden chcę opublikować później, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że z wszystkim się wyrobię. Taki luźny vlog z pakowania, może też komuś się to przyda, bo tak naprawdę spakować się na 8 dni na wyjazd w taką małą walizkę to jest no troszkę wyzwanie. Więc może jakieś tam triki organizacyjne czy cokolwiek Wam się przydadzą i też wykorzystacie je u siebie. No, tak czy siak, ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Na pewno jak wrócę, będę dawać vlogi z wyjazdu, także szykujcie się na vlogi z Chorwacji. A na małą chwilę ode mnie to na tyle. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, oczywiście w zależności o jakiej porze to oglądacie i do zobaczenia.